Cześć, tu Justyna z White Cloud Handmade. Witajcie w kolejnym filmie. Witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem uszyjemy razem coś z wykroju, który mam w magicznym zeszycie. Pierwsze pytanie, czy mam tu jakieś włosomaniaczki? Ja, słuchajcie, fazę włosomaniactwa przeszłam w swoim życiu jakiś czas temu. Na tą chwilę faza minęła, taka jak była, czyli kupowanie kosmetyków, pielęgnacja, olejowanie, odżywki, maski, mycie omo i tak dalej, i tak dalej. Natomiast pomyślałam, że taki gadżet jak turban do suszenia włosów jest gadżetem przydatnym. Nawet mnie się przyda. Tak więc postanowiłam go uszyć. Będziemy szyć z wafla bawełnianego w takim kolorze szarym. Tu widać, jakby był biały, ale to jest taki szary kolor. Możecie sobie na przykład uszyć z ręcznika, takiego, który już jest lekko zużyty, a nadaje, nada się do, e, właśnie do włosów. Co Wam będzie potrzebne? Nożyczki, e, szpilki, kawałek gumki. Ja mam takiej e, do maseczek, której używałam kiedyś. Guzik. No i wszelkiego typu narzędzia do e, wykrojenia. Ja Wam podam wymiar i Wy sobie po prostu odrysujecie razem ze mną. Nie będzie to, nie będzie żadnego jakiegoś tam wykroju osobnego i tak dalej, tylko po prostu będziecie sobie rysować ze mną i tak tym sposobem zrobimy turban. No to cóż, do dzieła, zapraszam. No to zaczynamy. Jeśli chodzi tutaj o tą długość z tej strony, to mamy mieć sześćdziesiąt dziewięć centymetrów. Ja mam na razie czterdzieści pięć, dwadzieścia cztery są mi jeszcze potrzebne. Dobra. Następnie od brzegu, który mamy tutaj, czyli od złożenia, wyznaczamy sobie osiemnaście centymetrów. I w tym miejscu w linii prostej rysujemy dwadzieścia osiem centymetrów. Znaczy, no możecie sobie po prostu zaznaczyć, o, że tu ma być od tej linii, ma być dwadzieścia osiem centymetrów. Tutaj od tego osiemnastu centymetrów. I tutaj Gdzie mamy końcówkę, ma być wysokość osiem centymetrów. No to tutaj sobie już wyrysujemy osiem centymetrów. I teraz słuchajcie, jeszcze sobie wyznaczymy tutaj osiemnaście centymetrów. I w związku z tym, znaczy jeszcze raz, jeszcze raz, żeby było jasne. Tu mamy sześćdziesiąt dziewięć centymetrów. Od brzegu zaznaczamy osiemnaście i tutaj osiemnaście również. Od tej, tego zaznaczenia osiemnastu centymetrów do góry dwadzieścia osiem i tutaj na brzegu osiem centymetrów. I teraz bierzecie sobie normalnie, rysujecie, łączycie te kropki, które tutaj Wam wyszły. Ja sobie użyję moich krzywików. I jak mamy już wyrysowane, no to sobie wycinamy. Ja sobie tutaj zepnę, żeby tu mi nic się nie wy-, wysunęło. Biorę sobie kawałek gumki i jeszcze tutaj na środku sobie włożę od wewnątrz. Pomiędzy dwie warstwy tutaj wkładam gumeczkę. O. I teraz jeszcze sobie tu dopnę. I będę przeszywać po całości.
I możecie tak zostawić zszyty rant, a ja sobie jeszcze obrzucę na overlocku. I również na overlocku obrzucę sobie tutaj ten dół. I teraz będę zawijać ten rant na jeden centymetr i przeszywać. Ja sobie ten brzeg obszyłam, jak widzicie, na jeden centymetr, ale możecie go na przykład obrzucić sobie yy, lamówką. O, tak właśnie, bawełnianą lamówką. Myślę, że też będzie fajnie wyglądał. No i pozostało nam jeszcze tutaj na środeczku przyszyć guziczek. Tutaj linię, e, gdzie było złożenie, więc w tym miejscu na środku właśnie będę przyszywać guzik. Jak widzicie, turban jest gotowy. Będzie w użyciu już od dzisiaj, także będę testować, ale generalnie już mi się podoba. Tak jak mówiłam, możecie go uszyć z wafla bawełnianego, tak jak ja. Możecie go uszyć na przykład z flanelki takiej, jak to kiedyś były szmatki na przykład flanelowe, takie do wycierania. Może ktoś ma tetrę na przykład, myślę, że też się fajnie sprawdzi, ale jak już wspomniałam na wstępie, możecie uszyć również z ręcznika. Albo sobie kupcie po prostu dedykowany ręcznik do uszycia takiego turbanu. Albo po prostu jak macie jakiś taki ręcznik, który już wiecie, troszeczkę się wysłużył, to po prostu możecie go wykorzystać do zrobienia takiego turbana. Ja sobie turban odepnę i zdejmę. Tak, tak wygląda. Z guziczkiem. Mam nadzieję, że Wam się podoba taki pomysł. Słuchajcie, to może być też fajny pomysł na prezent dla kogoś. Możecie uszyć taki turban i na przykład dorzucić do tego płatki kosmetyczne wielorazowe i będzie świetnym prezentem. Przed nami walentynki, później Dzień Kobiet, więc myślę, że jak znalazł. Ja za dzisiaj Wam serdecznie dziękuję i zapraszam oczywiście na kolejny film.